Podhalańskie Amazonki w walce z rakiem. Wszystkie najwyższe szczyty ziemi do zdobycia w Zawoi. Dwie wystawy, dwa spojrzenia na sztukę. Snowfest Festival. Sposób na toaletę. Mammografia ratuje życie, brzmi slogan Narodowego Funduszu Zdrowia. Jednak jego przedstawiciele doszli do wniosku, że tylko kobietom w wieku od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu dziewięciu lat, bo tylko one mogą liczyć na bezpłatną usługę. Samo badanie nie jest zbyt przyjemne, ale na szczęście trwa krótko.
Panie przychodzą i mówią, a przyszłam, bo dzwoniły panie od was i tak namawiały, prawda, żebym się zgłosiła, bo minęło dwa lata, więc przyszłam. A ciągle tym paniom powtarzam, rak piersi nie boli do momentu, kiedy nie daje przerzutów. Kiedy już jest wtedy, można powiedzieć, zbyt późno na, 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 na jakiekolwiek leczenie zapobiegawcze. Wtedy już tylko radykalnie grozi usunięciem piersi. Więc zawsze powtarzam, warto przyjść, poświęcić te dziesięć piętnaście minut i mieć święty spokój.
Profilaktyka to podstawa, grzmią podhalańskie Amazonki i nie oglądają się na N F Z. Wraz z nowotarskimi położnymi uczą, jak samodzielnie badać piersi już w gimnazjach.
Wydawało nam się, że to jest za wcześnie, że te kobiety, te dziewczynki to będą się nawet śmiały, że co to tam panie wymyślają, że takie uczą nas takiego samobadania, kiedy my jesteśmy piękne, zdrowe, ale pomyliłyśmy się, bardzo zadowolone, właśnie tak podjęły ten temat.
Oprócz tego prowadzą punkt konsultacyjny na ulicy Szaflarskiej. Stowarzyszenie Podhalańskie Amazonki zrzesza około pięćdziesięciu pań. To pięćdziesiąt wzruszających historii walki z rakiem.
Badałam sobie sama e, piersi, e, ponieważ moje trzy siostry zmarły na nowotwora, jedna na nowotwora piersi, dwie nowotwory jajnika. Więc byłam w grupie ryzyka i badałam sama. W pewnym momencie wyczułam zgrubienie e, i żeby mi to się usunęło, posmarowałam jeszcze rozgrzewającą maścią, no ale <laughs> później sobie myślę, nie, idę do lekarza.
Zauważyłam, że coś, mam taką leciutko wklęśniętą z boku pierś, tak jakbym nacisnęła palcem i to nie wróciło z powrotem. Z ciekawości sobie podjadę, zobaczę, co to jest. I pani doktor mnie przyjęła wtedy. Okazało się, że poprosiła mnie, żebym sobie usiadła. Ja już w tym momencie się zorientowałam, że coś jest nie tak. I ona mówi, proszę panią, jeszcze nie wzięłyśmy, nie pobrałyśmy biopsji, jeszcze nie było żadnych badań, ale ja już dzisiaj muszę pani powiedzieć, że ma pani rozległego raka piersi.
Tak. I reakcja moja była niesamowita. Dalej sobie myślałam, że to jest niemożliwe.
O bólu, strachu, wyniszczonym przez chemię organizmie mówią niewiele. Perypetie związane z pobytem w szpitalu dziś brzmią jak anegdoty.
Nie rób jednego w czasie chemioterapii. Nie miej dwóch perów, peruk, blond i czarnej, bo wtedy sąsiedzi zwariują.
Wszystkie kobiety na starość mają coraz bardziej opadłe piersi, a my będziemy mieć zawsze jędrne, piękne protezy.
Wiedzą, że to jeszcze nie koniec walki.
Każda z nas wróciła do domu, ma opiekę medyczną, bo jesteśmy zarejestrowane, poparcie rodziny, a gdzie jest reszta? Kto nam pomoże wyleczyć się z myśli naszych czarnych? Kto nam...
Praca?
Nie, nie całkiem też, ale po prostu i tu, tak jak powiedziałam, będę bardzo chciała walczyć i z koleżankami razem, myślę, że mi pomogą, żeby po prostu był na tym terenie psychoonkolog.
Brak czasu?
Walczyć potrafią. W walce z rakiem wygrały życie. Trzy lata temu założyły stowarzyszenie. Najlepsze wsparcie i informacje pokazują sobie nawzajem.
Że są poradnie, które dofinansowują nam protezy, że są możliwości mieć grupę inwalidzką, że możemy się starać o rentę.
Tak. Tefron. Grupę. Właśnie. Chodzi.
Nikt tego w szpitalach żadnych nie mówi, żaden lekarz, że, a zasiłek rehabilitacyjny na początku, że mamy prawo do tylu rzeczy, o których cisza.
Nie mówi.
Organizują spotkania, ćwiczenia korekcyjne, wspólnie jeżdżą na pielgrzymki. Zgodnie z metodą Simontona uczą się cieszyć życiem, bo szczęście to największy wróg raka. Spotykają się w każdą środę o szesnastej w Spółdzielczym Domu Kultury w Nowym Targu. Jak na lodowych wojowników przystało, rozkuli czekanem bryłę lodu i wyjęli z niej klucz. W Zawoi uroczyście otwarto Centrum Górskie Korona Ziemi.
Mamy siedem najwyższych szczytów świata. U nas mamy makiet dziewięć, dlatego że są dwie teorie naukowe dotyczące zdobywania korony ziemi. ziemi. Ale oprócz samych szczytów i makiet spotkamy tu się z nowoczesną technologią i spotkamy się z historią, z ekspozycją muzealną, z pamiątkami, z archiwum górskim.
Na historię każdego szczytu można spojrzeć oczami jego zdobywcy. Wspinacze zostawili w muzeum pamiątki ze swoich wypraw. Otwarcie nastąpiło w trzydziestą piątą rocznicę pierwszego zimowego wejścia na Mount Everest. W czasie uroczystości można było osobiście pogratulować zdobywcom.
Okazało się, że znaleźli się młodzi ludzie, którzy uznali, że trzeba jednak zapisać tą historię, no, zostawić ślad. I uważam, że to muzeum jest takim śladem, nie tylko moim, nie Leszka, ale całego naszego pokolenia, które zostawiło, które budowało wizerunek Polski w górach najwyższych.
Wśród zaproszonych gości był Denis Urubko, himalaista z Kazachstanu, który parę dni temu odebrał polskie obywatelstwo. Choć jego znajomość polskiego ogranicza się na razie do kilku słów,
Żabi Sit, Mieszko Mnich, Kazalnica.
to pragnie zamieszkać w naszym kraju i w jego barwach dokonywać górskich wyczynów. To dzięki jego doświadczeniu będzie można zapoznać się z historią Elbrusa.
I climbed it from both sides, from north, from uh, south, in winter, in autumn, also in summer.
Wspinałem się na niego z południowej i północnej strony w zimie, jesienią i latem.
It is for me a very symbolic mountain because I was born under the Elbrus many years, many ago.
Dla mnie to jest bardzo symboliczna góra, bo urodziłem się pod nią wiele, wiele lat temu.
Na zwiedzających czeka wiele atrakcji, również multimedialnych, które poprowadzą po najwyższych górach Ziemi. Prace młodego artysty mogą szokować. Niektóre z nich to bezlitośnie zatrzymane na zawsze kadry z programów informacyjnych. Największe zainteresowanie wzbudził obraz pod tytułem Pieta.
Putin jako car Rosji uważa siebie za obrońcę tradycji kultury, a całą Europę jako zdegeneralizowane e, całe społeczeństwo. Doszedłem do wniosku, że bardzo nadużywa tych słów propagandowo i to mi przyszło do głowy, że po prostu przedstawię ich jako taką parę Putina i Lenina zakochanych w sobie, a w tle po prostu są walki na Majdanie przeprowadzone. Po prostu zderzenie. Jest to w pewnym sensie z mojej strony taki dowcip polityczny, żeby po prostu ośmieszyć władcę Rosji.
W sali obok retrospektywna wystawa prac zakopiańskiej artystki, która właśnie obchodzi pięćdziesiątą rocznicę pracy twórczej.
Zawsze byłam zafascynowana otaczającą mnie przyrodą. Jako małe dziecko już, już bardzo dużo rysowałam i biegałam i, i ciągle coś tam wymyślałam i tworzyłam. I, a poza tym no, staram się obserwować różne mam przeżycia i, i to wszystko się składa na sztukę.
Jest absolwentką rzeźby, ceramiki i tkactwa na warszawskiej A S P. Swoje życie zawodowe związała z Zakopanem.
Zaczęłam pracować w Zakopiańskich Warsztatach Wzorcowych, gdzie byłam kierownikiem nadzoru artystycznego, projektantem i robiliśmy tkaniny na cały świat.
Jej największym marzeniem jest otwarcie własnej galerii. Obie wystawy zorganizowano w Miejskiej Galerii Sztuki w Zakopanem. Będą czynne tylko do dwudziestego drugiego lutego.
Druga edycja Festiwalu Sportów Zimowych i Muzyki w tym roku odbywa się przy placu Niepod- na Placu Niepodległości w samym centrum Zakopanego. Impreza jest dwudniowa, zaczęliśmy wczoraj o godzinie piętnastej. Składa się z, z koncertów muzycznych, występują zespoły Dub Pistols, Dread Zone, Vena i Electroacoustic Beats, których możemy usłyszeć za nami. Wczoraj wystąpił zespół Xanax, bardzo modny w tej chwili zespół. Również gościliśmy Fisza i Emadę. Łączymy tę imprezę muzyczną z, z zawodami sportowymi, to jest zawody snowboardowe i freeski. Impreza, część sportowa kończy się konkursem na najlepszy trik festiwalu.
W dworku gościnnym w Szczawnicy znaleziono sposób na zapędy literackie osób odwiedzających tutejszą toaletę.
Mamy specjalną ścianę, na której wiszą kolorowe flamastry i w tej chwili można tam spotkać mnóstwo różnych sentencji, pozdrowień i wyrażenia własnych emocji. Nie używaliśmy do tej pory żadnej ściereczki i gąbki, bo nie było powodu do tego, żeby coś ścierać.